An elegant weapon for a more civilized age.
Cześć Wam, z tej strony Lox, witam Was serdecznie i dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować paczkę naszego serwera, ręcznie zainstalować, bo Safemod zrobił launcher. Nie wiem do końca, czy ten launcher już działa tak, jak powinien działać, ale to jeżeli coś, to do niego na kanał walcie z tym. Ja pokażę Wam, jak zainstalować paczkę ręcznie. Jest to banalne, ale pokażę. Przede wszystkim potrzebujemy launcher Minecrafta. Aha, co miałem mówić? Miałem najpierw mówić o konkursie, a zacząłem o launcherze. Dobra, to są zwycięzcy konkursu. W opisie filmiku będzie link do Twitcha, tak, do live'a. Nakręciłem to losowanie na live'ie, żeby nie było jakichś nieporozumień. I od razu powiem, że jest tam weryfikacja robiona, dlatego osoby, które były wylosowane przed tymi osobami, które są pokazane w tej chwili na liście, po prostu no, odpadły, bo albo nie subskrybowały, albo nie lajkowały. No ja raczej chyba chodziło o subskrypcję, z tego co pamiętam, tak. Także wygrał Hagen Popo, Pogromca 240 i Daniel Zang. Nie zauważyłem, że Daniel subskrybuje mnie i wylosowałem kolejnego uczestnika, Harry Mich. <clears throat> Harry Mich. Także Harry, sorry, bo nie dopatrzyłem później, jak oglądałem swojego live'a, sam już dopatrzyłem, że Daniel jednak subuje mnie, więc on był wcześniej przed tobą wylosowany, więc on jednak wygrywa, nie? Ale nie martw się, na pewno jeżeli wbijesz na serwer, będziesz grał, będziesz miał szansę na VIPa, itemki i inne rzeczy, bo będą eventy i myślę, że będzie wspaniała atmosfera na serwerze. Dobra, wracając do instalacji. Potrzebujecie launcher Minecrafta, nie? Oczywiście. Jeżeli mamy już launcher Minecrafta, potrzebna jest wersja 1.6.4. Dajemy tutaj sobie nowy profil. I ja już mam Forge'a zainstalowanego, to mam do. Wy będziecie musieli zaznaczyć opcję 1.6.4, nie? I tutaj sobie go nazwać jakoś tam. Nazwijmy instalacja. Tak, na potrzeby filmu, nie? <clears throat> I damy save profil, nie? <clears throat> Tu wybieramy instalacja. I jest Minecraft 1.6.4. Musimy go uruchomić.
Żeby nam się załadowała wersja 1.6.4. No i to chwilkę tutaj zaraz będzie. Dobra, ciach, prach, jest. Wyłączamy, włączamy z powrotem launcher. Niech sobie będzie włączony, albo możemy nie włączać, jak chcemy. <clears throat> Teraz jest potrzebne nam ściągnięcie Forge'a. Przynajmniej, znaczy polecam jak najnowszego Forge'a na 1.6.4, bo to nie ma znaczenia, ważne, żeby nie był starszy, nie? Na pewno jeżeli ściągniecie wersję 9.11.1.9 czy 8, to ta wersja wam w zupełności wystarczy, nie? Oczywiście może być nowsza. Ściągamy tego Forge'a jako plik instalacyjny. Instalujemy. Właściwie po instalacji dopiero włączamy launchera. I wtedy nam wyskoczy do wyboru, powinno być Forge. Jeżeli będzie do wyboru Forge, dajemy play znowu, załaduje nam się Minecraft, wychodzimy. Jeżeli już to mamy zrobione, o, zamknę teraz launcher, wchodzimy w .minecraft i tutaj ściągniętą paczkę rozpakowujemy do mods. Mniej więcej to ma wyglądać tak, jak widzicie, nie? Ok. I to jest wszystko. Uruchamiamy Minecrafta. Tak, ładujemy profil jako tam Forge, dajemy play. Teraz Wam pokażę, że to wszystko <clears throat> działa jak powinno. Niech się załaduje. Chwileczkę to trwa, ale niedługo. Nie patrzcie na ten śmietnik, jaki mam na pulpicie, bo sam się tego przerażam, jak na to patrzę, ale cóż. Ok. Jest multiplayer. I tutaj mam serwery, które akurat zamazałem, nie? Zamazałem IP tych serwerów w celu bezpieczeństwa. My dodajemy add server i wpisujemy pokecraft.com.pl. Done. Jest 0 na 50. Tak, no jest 0 na 50, jest 7:30. Chłopaki jeszcze śpią, a ja właśnie nakręcam. Oczywiście tu musimy użyć loginu. To teraz zapiszemy, zamażemy. Login. Ja już mam konto, wy będziecie musieli się zarejestrować, nie? No i tym sposobem jesteśmy na serwerze i cieszymy się grą. Także zapraszam o 12 otwarcie. Ok. VIP-ów wylosowanym osobom nadam być może już przed startem serwera, a być może po starcie serwera. Jeżeli te osoby, które wylosowałem... A, właśnie. Te osoby, które wylosowałem, muszą się ze mną skontaktować, podać mi niki. Boże, ta muzyczka mnie wkurza.
Osoby, które zostały wylosowane, czyli Hagen Popo, Pogromca 240 i Daniel Zang. Proszę o kontakt na PM-ie na YouTubie. Podajcie swój nick z gry. Ewentualnie możecie na mnie na Skype'a napisać Lolerixe, po prostu szukajcie na Skype'u. No i to będzie wszystko w tym odcinku. Ok. To z tej strony żegnam Was i zapraszam na serwer. Cześć, trzymajcie się.